I used to be afraid to fall in love.
Witam Was cieplutko z samego rana, słuchajcie, w dzień mojego urlopu. Tak, nie zwariowałam, mam jeden dzień urlopu. Ja go sama sobie nie wzięłam, tutaj też nie zwariowałam. Tylko dostajemy takie przymusowe dni urlopu, każdy został po dwa w różnych tam, wiecie, tygodniach. No i to jest mój pierwszy dzień. Jest beznadziejny, bo to jest trzeci dzień pracy, więc ja jutro idę znowu do pracy na ostatni dzień i potem mam wolne, to nasze, które, wiecie, ten nasz czterodniowy weekend. Także bez sensu w ogóle, tak wiecie, w środku wolne, no ale trudno. Dają, trzeba wykorzystać, bo jest niby, wiecie, słaby okres teraz, że nie ma zamówień, bla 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 i wiecie, quiet, quiet. Po czym za 2 tygodnie już jest busy, busy i już nadgodziny znowu rozdali, także <laughs> bez sensu w ogóle. No ale tak. No i beznadziejny taki dzień jeden urlopu, słuchajcie, bo tak, Łukasza wyprawiłam rano do pracy, tam mu, wiecie, wszystko zrobiłam, herbatkę na gorąco i tak dalej. I ja już się nie położyłam, już nie spałam, więc ja nie śpię od godziny 4:30. <laughs> Tak. Ale zmontowałam dla Was vloga i tak pomyślałam, że skoro siedzę sama w domu i mam ten urlop, no to wykorzystam urlop jak prawdziwa Polka. Chyba nie mam ostrości, tak mi się wydaje. Jak prawdziwa Polka, zresztą jak prawdziwa kobieta, czyli na sprzątaniu. <laughs> Słuchajcie, tak, będę sprzątała cały dom, bo tak stwierdziłam po prostu, że chociaż tak wykorzystam ten dzień urlopu, no bo nie wiem, chociaż taki z tego będzie pożytek, że nie będziemy musieli już sprzątać wiecie, później, no, w nasze wolne. O, tak. Jeszcze się nie czesałam, także wstałam i tylko w kitce, ale też chcę głowę właśnie później sobie umyć. No i tak, przydałoby się zjeść jakieś śniadanie, <laughs> słuchajcie, bo już troszkę tak jestem głodna. Ja codziennie rano jem banana przed pracą, także troszkę jestem już głodna, ale problem jest tego typu, słuchajcie, że patrząc do lodówki, to nie za bardzo mam co jeść. <laughs> Bo sytuacja jest taka. Pokazałabym wam, ale lodówka się nadaje do mycia już, także wstyd pokazywać taką, a zresztą do rozmrożenia, więc ja chyba ją wolne rozmrożę, bo skoro nie mamy nic do jedzenia, no to jest dobra okazja, żeby rozmrozić lodówkę. No i słuchajcie, dlatego nie mam nic za bardzo do jedzenia, bo kupujemy, wiecie, tak na te 4 dni, żeby mieć do pracy, także do pracy jest co jeść, ale właśnie nie mam teraz, tak wiecie, nie przewidziałam tego jednego dnia urlopu, żeby na dzisiaj coś jeszcze, wiecie, takiego mieć właśnie na śniadanie, czy coś. Teoretycznie mam to, co bym wzięła do pracy, ale ja to zostawię chyba na jutro. Kurde, nie wiem właśnie, jak to zrobić. Dobra, zaraz zobaczę, co tam mam, bo też nie chce mi się jeść tego, co jem w pracy, bo wiecie, w pracy jemy tak, że robimy tak, żeby wieczorem było na szybko i wiecie, a nie chce mi się już znowu, wiecie, jakieś kanapki. Zjadłam coś innego, może jajecznicę sobie zrobię, o. Także to. No, bo kupujemy tak tylko na 4 dni, słuchajcie, bo jest zakaz wyrzucania jedzenia w naszym domu. Po prostu ja nienawidzę wyrzucać jedzenia, nienawidzę, mnie szlag jasny trafia, jak ja muszę coś wyrzucić. A u nas jest tak, słuchajcie, że u nas powodem wyrzucania jedzenia, powód wyrzucania jedzenia jest tylko jeden. Zostawianie sobie nawzajem. Czyli na przykład W ogóle taka głupota. No ale tak mamy i po prostu i nie umiemy tego w ogóle, wiecie, z siebie wyrzucić, ani ja, ani Łukasz. I jest na przykład tak, że zostanie ostatni gołąbek. Więc ja go nie jem, bo zostawiam go dla Łukasza. A Łukasz go nie je, bo zostawia go dla mnie, więc mijają 2-3 dni i my go wyrzucamy, bo on się zepsuje. I tak jest po prostu z większością, słuchajcie, rzeczy takich, wiecie, właśnie jak zostanie jedna rzecz. Nie wyrzucamy rzeczy typu, wiecie, nie wiem, masło, jakieś wędliny, sery i takie rzeczy, nie, bo to się zjada. Ale jak jest właśnie coś takiego obiadowego, czy coś takiego i właśnie zostanie jakaś tam, nie wiem, resztka, czy jeszcze jedna porcja, czy coś, to po prostu zostawiamy sobie nawzajem. Każdy ma na to ochotę, nikt tego nie je, żeby ten drugi zjadł i w efekcie idzie do kosza. No po prostu to jest jakaś paranoja i to jest jakieś chore. Więc zarządziłam kupowanie na styk, dosłownie na styk. Inaczej wyglądają weekendy, bo w weekendy wiadomo, sobie kupujemy to, co będziemy jeść, na co mamy ochotę i tak dalej, i tak dalej. Jest tego trochę więcej. Ale tak właśnie na te 4 dni pracy po prostu jest kupowane, wyliczane dosłownie. Ja jem rano to w poniedziałek, ty jesz to, po południu to i to. I to kupujemy, i to bierzemy, i to mamy w lodówce, żeby tutaj przez te 4 dni nic się znowu nie popsuło, nie tego. Także tak, no, ale dobra, więc wyszło tak, że ja mam tylko to, co miałam wziąć dzisiaj do pracy, więc chyba sobie jednak zrobię tą kanapkę. <laughs> Mi się już nie chce naprawdę, bułkę sobie zaraz upiekę. No, także tak, dobra, idę, zjem coś, cokolwiek i zabiorę się do sprzątania. Chciałam, słuchajcie, włączyć pralkę, ale jeszcze chwilę poczekam. Poczekam do tak po 7 i włączę pralkę, bo nie chcę o 6, wiecie, pralką tutaj walić. Ale z drugiej strony, po 7 już mogę, po 7 już mogę, bo słuchajcie, bo oni sąsiedzi nieraz sobie muzyki słuchają, na przykład o 23, o 24. Różnie to bywa, tak cichutko, że wiecie, jak jest całkiem cicho w domu, to ja słyszę takie delikatne, że coś tam leci, no ale jednak. No, także ja się tutaj też nie będę, wiecie, kryć z pralką do 10 czy do 12, aż oni się wyśpią. <laughs> Nie. No, także tak. Odkurzać nie będę, to tylko nie będę na pewno odkurzać. Pralka, wiecie, nie robi tyle hałasu, co odkurzacz, więc odkurzać nie będę, z odkurzaniem poczekam tam do tego, nie wiem, do 9 czy do 10. No, ale zanim ja to wszystko tutaj ogarnę też, no to akurat pewnie się zrobi 9 i 10, patrząc na to, że jest przed 7. <laughs> No. Dobra, więc idę, zabieram się, im wcześniej zrobię, tym wcześniej skończę i potem znowu nie będę miała co robić, więc nie wiem, po co ja to robię tak wcześnie. Ale dobra, no nie wiem, no teraz też nie mam co robić, więc idę, zabiorę się za to jedzenie jakieś i może głowę ogarnę, uczeszę się w sensie i potem umyję. No dobra, dobra, nie wiem, co ja gadam, idę, <laughs> słuchajcie, idę robić, a przestaję gadać. Matko, jest tak pięknie za oknem, że po prostu nie mogę się nadziwić. Nie wiem, jak wam mam to pokazać. Oczywiście okna brudne z tamtej strony, no także jeszcze do mycia się też nadają. Nie wiem jak, może otworzę, słuchajcie. O, zobaczcie.
Zobaczcie, jak jest pięknie, po prostu jest cudownie. Nawet na kamerze tego tak nie widać, bo jest bardziej pomarańczowo niż jest na kamerze. No i tam słoneczko też na pomarańczowo wychodzi. Kurczę, no nie widać tego tak. Tam jest przepiękne, poczekajcie, o tu mam, o, tak wam pokażę. Tu przepiękne drzewo żółte, tu przepiękne aż pomarańczowe, liście pomarańczowe. No jest cudownie. Jest cudownie, jest prześlicznie, po prostu dla tego poranku warto wykorzystać jednak ten jeden dzień urlopu, naprawdę.
My past relationship was a disaster, but now I don't care.
Zobaczcie nasz korytarz, nie patrzcie na buty, Kicia po prostu stała szał w nocy i się turlała we wszystkich butach, zaraz to naprawię <laughs> i posprzątam. Ale zobaczcie, jak jest pomarańczowo w naszym korytarzu od słońca. No po prostu to jest coś pięknego, coś pięknego. Uwielbiam, uwielbiam normalnie takie poranki, uwielbiam. Jest tak pomarańczowo, tak przepięknie. Super. Słuchajcie, nie wytrzymałam i musiałam wyjść. <laughs> Sprzątanie musi poczekać te 10 minut. Założyłam tylko kurtkę, szalik Łukasza i po prostu wyszłam. Przejdę się tak po osiedlu, bo jest naprawdę tak przepięknie, że nie wiem, no zachwyciłam się. Szkoda tylko, że Łukasza nie ma, słuchajcie. Bardzo szkoda. No mam nadzieję, że w nasze wolne też chociaż z jeden taki dzień będzie, żebyśmy mogli właśnie o 7 rano wyjść na spacer. Super by to było. Jest chłodno, bo jest 8 stopni i wiatr straszny. Ale w niczym to nie przeszkadza. Idę pod górę taką dużą, <laughs> dlatego tak sapię. Ale w niczym to nie przeszkadza, bo jest po prostu przepięknie.
'Cause you took my scars, bruises and broken heart, and numbed all the pain. Show me how to heal, and now I don't feel broken anymore.
A tam nasz lasek i słuchajcie, trzyma się całkiem dobrze. Zobaczcie, nic w ogóle nie pożółkło. Tutaj w koło żółto, tam też żółto, a lasek zielony. Dobra, to tyle jeśli chodzi o rozrywki na urlopie. <laughs> Czas się wziąć za sprzątanie. Także zaczynam. Ojej, ale się zmieniał kolor w domu. <laughs> Także zaczynam, nie wiem od czego. Może od kuchni, bo tam mam w sumie najmniej sprzątania, bo jakoś tak na bieżąco. Później polecimy łazienka, no i pokoje. No trochę jest tej powierzchni, także to. Najpierw chyba wstawię pranie, chociaż nie wiem, czy wczorajsze mi się wysuszyło, bo wczoraj wieczorem jeszcze jak wróciłam z pracy, to szybko wstawiłam. A, muszę Łukasza koszulkę jedną do pracy na jutro wyprać. Dobra, także wstawiam pranie i zabieram się za całą resztę.
Start a debate, prove them wrong. Go get them.
No one has to know but you and me. Hey, I can point you in the right direction. Then it's up to you. I can show you the right direction. It's not a mission for two. People have brains and heart.
Właśnie chyba zepsuła nam się pralka. Słuchajcie, mówiłam, że upiorę Łukaszowi tą koszulkę i wrzuciłam jedną koszulkę na 15 minut, takie szybkie pranie. Wszystko się super wyprało. Ładnie pachnie, tylko problem jest, że ta koszulka nie jest w ogóle wywirowana. Więc włączyłam wirowanie, już samo wirowanie, program samego wirowania jeszcze raz. Nie zmieniło się nic, więc włączyłam jeszcze raz i znowu nie zmieniło się nic. Koszulka jest mokra, taka, że się z niej leje. Musiałam ją wycisnąć, włączyłam grzejniki i dałam na kaloryfer. Mam nadzieję, że wyschnie jakoś do jutra. I słuchajcie, chyba będziemy musieli się skontaktować pierwszy raz z naszym landlordem o nową pralkę. No bo ta, no ja nie wiem, co się stało, ona wiruje i niby cały ten program idzie i wiecie, jest to takie ale ona strasznie tak powoli, także ta koszulka nawet się nie przylepia do tej, wiecie, powierzchni, tylko ona spada od góry. Więc, a ona jak wiruje, ja dałam na 1200 obrotów największe, jak ona wiruje na tych obrotach, to słuchajcie, z pół bloku chodzi dosłownie, tak głośno, więc nie wiem, co się stało, nie mam pojęcia. Zobaczę, będę ją obserwować, może jeszcze jedno pranie włączę i no to by była tragedia, bo ja nie dość i tak, że jestem z tyłu z praniem, bo nie nadążam przez pracę po prostu i przez to, że mam jedną suszarkę tego prać i suszyć. A jeszcze teraz by się pralka zepsuła i zostalibyśmy w ogóle bez. No, a bez wirowania, no to ja nie, no to jak? No nie wiem, kurde, masakra. Ręcznie wyciskać na razie. Nie wiem, spróbuję, może jeszcze później jedno pranie włożę, ale boję się, kurde, takie najwyżej lekkie rzeczy, żeby to nie było takie nasiąknięte. No koszulka Łukasza jest tragicznie nasiąknięta, ale ona jest taka grubsza. Dobra, ja już skończyłam sprzątać, słuchajcie, idę tylko odkurzyć, umyć podłogi i finito. Koniec. A jest godzina 10:07. No, także super się wyrobiłam. Dobra, idę, martwi mnie ta pralka teraz, no ale dobra, będę konsultować z Łukaszem i będziemy prawdopodobnie w wolne się kontaktować. Posprzątałam, już mogę w końcu usiąść, słuchajcie, zmieniłam pościel, wszystko jest czyste, świeże, pachnące, także dzień uważam za zaliczony i produktywny, mimo że jest 12:40. <laughs> Słuchajcie, ja już wszystko skończyłam. Trochę mnie martwi ta pralka, ale no nie wiem, będziemy pisać do landlorda najwyżej. I słuchajcie, chciałam usiąść i wam nagrać filmik o tym, co się teraz dzieje w Polsce. Chodzi mi oczywiście o ten zakaz aborcji. Ale słuchajcie, nie jestem w stanie, bo w momencie, kiedy ja zaczynam tylko o tym myśleć, to jestem tak wkurwiona i nie dam rady wam tego nagrać, słuchajcie, bez przeklinania. Nawet, widzicie teraz, ja Nie wiem, no to jest straszne, słuchajcie, czuję ogromną wściekłość, nawet nie złość, tylko wściekłość. Jest mi przykro, chce mi się płakać. Czuję ogromne współczucie dla kobiet, które przez jakichś kilku pajacy, delikatnie, muszą przeżywać tragiczne chwile i są zmuszane. Nie, słuchajcie, po prostu no, chciałam, ale no nie dam rady. Wiem, że nie dam rady, bo po prostu mi się cisną na słowa wszystkie przekleństwa, jakie tylko sobie wyobrażacie, znacie, wszystkie określenia i nie umiem tego zrobić, wiecie, tak dyplomatycznie, spokojnie, żeby się wypowiedzieć, jakieś moje zdanie i tak dalej. Jedyne, co wam powiem, to patologiczny kraj, patologiczny kraj, po prostu patologia sięgnęła zenitu. I ja ze swojej strony powtarzam to od zawsze, odkąd tylko, znaczy od zawsze, no wiecie, nie jak miałam 5 lat, ale odkąd tylko byłam w takim wieku już dorosłym, dojrzałym, gdzie jakby tam, wiecie, już pojawiła się możliwość posiadania dzieci i tak dalej, to słuchajcie, od zawsze ja wiedziałam, że jeżeli mi by się przytrafiło coś takiego, że w brzuchu zamiast dziecka pojawiłby się tragicznie po prostu zmutowany zlepek genów i komórek, które by nawet tego dziecka nie przypominało, które by sprawiło, że ta mała istota byłaby upośledzona tragicznie do końca życia, to po prostu ja od zawsze wiedziałam, że ja jestem za tą aborcją i ja bym się tej aborcji poddała w takim wypadku, podkreślam, w takim wypadku, żeby nikt mnie nie zrozumiał, że ja jestem za aborcją co tydzień po dyskotekach, bo się przydarzyło. Nie, absolutnie nie. Tylko w takim przypadku, ponieważ ja, jak i większość na pewno kobiet, które by się na to zdecydowały i są takiego samego zdania, jestem świadoma, mądra i rozumna i wiem o tym, czego zabrakło w ogóle ludziom, którzy zrobili to, co teraz zrobili w Polsce. Rozumu, świadomości, mądrości, wszystkiego. Empatii przede wszystkim. I słuchajcie, ja wiem, że ja bym absolutnie nie dała sobie rady emocjonalnie i psychicznie patrzeć całe życie na moje dziecko, które jest rośliną, jest warzywkiem, ono po prostu rozumie tyle, co pomidor, czyli po prostu nic, nie kontaktuje. Wiecie, mówię o tak ogromnych upośledzeniach genetycznych. Jest mnóstwo tego na internecie, kobiety dzielą się swoimi, wiecie, przeżyciami, dzielą się zdjęciami tych dzieci, dzielą się tym, jak ciężko im jest w kraju, który też im nie pomaga. I ja już kończąc, bo się za chwilę rozwinę i już mnie zaczyna denerwować ten temat.
I ja wiem, że ja bym nie dała rady psychicznie i emocjonalnie i nie widzę sensu wydawać na świat tak chorej istoty, po czym zostawić jej samej, jeżeli wiecie, co mam na myśli. Nie chcę tutaj mówić tak dosadnie. I ja wiem, żebym sobie z tym nie poradziła. Raz emocjonalnie i psychicznie, a dwa, prawdopodobnie nie poradziłabym sobie, nie jestem w stanie również utrzymać finansowo bardzo schorowanego dziecka. I tutaj mówię o dziecku. Wcześniej mówiłam też o zlepie komórek, ponieważ są różne, naprawdę różne upośledzenia płodu, różne wady genetyczne i tak dalej. Czytałam historię na Facebooku kobiety. Prawdziwa kobieta, prawdziwy profil na Facebooku ma, wiecie, 320 znajomych, no żadne fejkowe konto, żadna fejkowa historia. Ta kobieta jest, można do niej napisać, wysłać wiadomość, wiadomo, że sobie żartów nie robi, nie zmyśla bajek, pokazując swoją twarz i wiecie, swój wizerunek wśród znajomych to pisząc, <clears throat> mając znajomych i którzy to widzą, gdzie napisała, że ona nie wiedziała, bo lekarze nie wykryli i urodziła, nawet nie wiem, czy to można nazwać dzieckiem, człowiekiem. Ona nazwała to chyba, nie wiem, czy nazwała tego czymś, ona chyba nawet tak napisała, że coś, istotę, która nie ma w ogóle mózgu, słuchajcie. Nie ma, ona nazwała ciało bez mózgu, dokładnie, że urodziła ciało bez mózgu. Słuchajcie, to nie są filmy science fiction i to się naprawdę dzieje i Koniec tematu. Koniec tematu, słuchajcie, bo już zaraz zacznę przeklinać i tak ten film się nie pojawi, więc nawet nie poznacie takiej opinii zdawkowej. Więc ja jestem jak najbardziej za aborcją w przypadku, kiedy naprawdę jest stwierdzone w badaniach, że ten płód jest ciężko upośledzony, kiedy jest stwierdzone, że kobieta zagraża to życiu kobiecie, ciąża, że może ona po prostu umrzeć z powodu tej ciąży, czy tam porodu, czy już nie wiem, bo ja się nawet w to nie zagłębiam, bo po prostu moja głowa tego nie ogarnia, mi od razu mózg puchnie, słuchajcie, ja czuję, że ja mam głowę, wiecie, jak, no tragedia, jak kosmonauta. I w przypadku, kiedy oczywiście ciąża jest z gwałtu. Też. Też. I ja wiem, że to nie dziecko jest winne, kobieta też nie jest winna. I jeżeli któraś kobieta czuje na tyle w sobie siły, ma na tyle w sobie miłości, że pokocha takie dziecko, przecież ma wybór urodzić. I tak było do tej pory. Te kobiety, które są tak pro-life i one by urodziły, nawet gdyby to były dwie rączki połączone z dwoma nóżkami, koniec i tyle. I one to nazwą dzieckiem już. I one by to były w stanie urodzić tylko po to, żeby pochować praktycznie, więc to już w ogóle jest jakieś patologiczne dla mnie myślenie psychicznie chorej osoby. Te osoby powinny się leczyć, które uważają, że to jest okej i że tak powinno być, że urodzę po to, żeby pochować. To przecież to jest jakieś Ja nie wiem, czy to jest jakiś masochizm, czy to jest jakieś fanatyczki pogrzebów, czy nie, ja nie wiem, po prostu nie, no mówię wam, nie ogarnia mój mózg tego. Straciłam wątek, bo już się zdenerwowałam. Co ja mówiłam? Że tak, że no właśnie, że te kobiety wcześniej, które tak bardzo chcą rodzić i od razu chować, albo rodzić i nie wiem, postawić sobie na półce ten wytwór, nie wiem, które chciały, chcą, mogły to robić. Przecież nikt nie zabrania rodzić chorych, ciężko schorowanych genetycznie, jakichś, wiecie, zmodyfikowanych płodów. No nikt tego nie, bo nie nazwę tego dzieckiem, no przepraszam, ale nie, jeżeli kogoś urażę moją wypowiedzią, chce mi odsubskrybować czy cokolwiek, to proszę, bo ja nie zmienię mojego zdania, taka jest moja opinia, nie będę się z tym obnosić na co dzień i w każdym vlogu nie będę o tym gadać. Mówię to tylko teraz raz, ale naprawdę no muszę to z siebie wyrzucić, bo po prostu mnie rozsadza i rozsadza mnie. No i mogły to robić i niech to robią i dobrze, i to jest ich życie, jeżeli chcą, czują się na siłach. Tak samo jeżeli kobieta chce urodzić dziecko z gwałtu, czuje się na siłach, czuje, że będzie jej kochać, niech to robi. Oczywiście super, świetnie, że pokocha to dziecko, będzie kolejne kochane bardzo dziecko na świecie, świetnie. Ale ja ze swojej strony wiem, że no niestety, no nie dałabym rady, nie dałabym rady, nie dałabym rady patrzeć na dziecko, które jest jeszcze, nie daj Boże, jest podobne do tego mężczyzny. Po takiej traumie, po takim tragicznym przeżyciu, którego chyba sobie nawet nie jestem w stanie wyobrazić, słuchajcie, i nikt z nas, kto tego nie przeżył, nie jest sobie w stanie wyobrazić. Tak samo jak nikt z nas nie jest sobie w stanie wyobrazić, co te kobiety, które dostały informację, że ten płód jest uszkodzony genetycznie, nie są sobie w stanie wyobrazić, nikt nie jest sobie w stanie wyobrazić, tym bardziej banda siedzących gdzieś tam, kurwa, przepraszam, no widzicie, w rządzie i no widzicie, nie dam rady bez przeklinania, nie dam rady, po prostu nie dam, nie dam, nie dam, bo to jest za duża złość. I siedzących, kończę, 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 bo już i tak 10 minut, siedzących gdzieś tam w rządzie, dumających sobie nad karteczkami, jakby tu jeszcze dopierdzić swoim rodakom, bo tak to tylko i wyłącznie widzę. Już pomijam rozdawnictwo pieniędzy na prawo i lewo i to wszystko, co inne poboczne i te przymusowe szczepienia i to wszystko, po prostu już taki mem był, że o jednym panie na K, że właśnie rozwalanie budżetu, przymusowe szczepionki, ta pandemia, to coś tam, to coś tam, sroś tam, to okej, ale teraz to już dojechali. Dosłownie to zrobili, naprawdę. Dojechali, ładnie mówiąc, po całości już.
Już gorzej chyba być nie mogło. Nie wiem, co jeszcze mogą wymyślić gorzej. I to jest, wiecie, to jest krzywda dla całego... To nie jest krzywda dla młodych kobiet. To nie jest... Bo się mówi o tych kobietach, walczmy o kobiety. Oczywiście kobiety to dotyka bezpośrednio, to jest pierwsze... One pierwsze mają jakby... Są, wiecie, na pierwszym polu walki. Potem jest ten mąż, czy narzeczony chłopak, ten ojciec tego, wiecie, tego płodu, bo mówię tutaj o uszkodzonych tych strasznie, który też nie ma decyzji. Ale to nie tylko oni, to nie tylko my, młodzi ludzie, którzy jesteśmy w wieku prokreacyjnym i zamierzamy mieć dopiero na przykład dzieci, bo nie mamy, albo mamy jedną, dwójkę, trójkę, zamierzamy mieć piąte, dziesiąte i chcemy mieć kolejne dzieci, to nie tylko nas to dotyka, słuchajcie, i nie tylko nas to zabija. To zabije też emocjonalnie, psychicznie starsze osoby, słuchajcie, bo co ma powiedzieć dziadek z babcią, kiedy mają patrzeć na takiego wnuczka, który cierpi, którego boli, albo który nawet nie wie, że żyje. Co oni mają powiedzieć emocjonalnie? Także to dotyka... A co mają powiedzieć małe dzieci, których to będzie rodzeństwo? I oni muszą się z tym pogodzić, że on się nie może pobawić z bratem. Nie, słuchajcie, po prostu to jest jakiś dramat. Nie chcę, dobra, już nie chcę zagłębiać, bo już zaraz będę wyć. No, w każdym razie chciałam tylko powiedzieć, że słuchajcie, to dotyka wszystkie pokolenia po kolei, wszystkie pokolenia, od najmłodszych do najstarszych, do dziadków, pradziadków, prapradziadków. Wszystkich to dotyka, bo naprawdę nawet jeżeli masz 60 lat, to może już jesteś babcią, a może jeszcze będziesz babcią i będziesz babcią ciałka bez mózgu. Wiecie, bo musisz być, bo nie ma nikt prawa decyzji. Każą ci to na to patrzeć, każą ci to... Koniec, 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 słuchajcie, koniec. Dobra. Idę, nie wiem co robić, bo jest godzina po pierwszej, przed pierwszą. Już się tak zdenerwowałam, że niepotrzebnie tą kawę piję. Rozgadałam się strasznie. Przepraszam Was, ale no po prostu chciałam wyrzucić. Nie wiem, być może jeżeli będzie straszna nagonka przez ten film na mnie i na moje zdanie, to być może go zablokuję. Idę coś ugotować. Dobra, już się troszkę uspokoiłam. Chciałam Wam powiedzieć, że może go zablokuję, bo to jest za ciężki temat, za ciężki, za poważny i po prostu nie chcę jakiejś, wiecie, burzy na ten temat pod tym filmem. Na ten moment chcę go dodać. Tak jak mówię, być może go zablokuję, bo to jest naprawdę za ciężki temat. Już wiecie, temat tam wirusa, jakieś finansowe, polityczne, nie wiadomo jakie. Okej, możemy dyskutować i tak dalej, ale na ten temat ja nie będę z nikim dyskutować. Nie chcę, po prostu nie mam siły z nikim dyskutować. O, może tak, nie mam siły odpierać jakiegoś tam ataku w takim temacie, bo mi się od razu chce płakać. No.
Także tak, dobra, idę dla Was montować film jeszcze. Może ten podmontuję i najpierw go wrzucę i tak, no i idę się pobawić z kitku albo nie wiem, coś sobie pooglądam, coś miłego sobie pooglądam, może o właśnie, może YouTube'a, może ponadrabiam filmiki dziewczyn, bo mam tam duże zaległości. Jeszcze chciałam Wam powiedzieć do tego, że to nie, wiecie, to nie jest też tak, że ja sobie tutaj gadam, gadam, a nic nie robię, nic nie robię i tak dalej. Wiecie, też teraz nie za bardzo mam jak co zrobić. Były protesty, wczoraj był protest pod polską ambasadą w Londynie. Nie mogłam być, pracowałam 12 godzin. I słuchajcie, to nie jest też tak, że ja sobie gadam, gadam, bo teraz jakby tak się stało i ja tutaj, wiecie, wielce mądra czy cokolwiek. Tylko ja jeszcze przed wyjazdem, słuchajcie, do Anglii, czyli jakieś 3-4 lata temu, prędzej 4, byłam, słuchajcie, na czarnym proteście. Byłam na czarnym proteście w Wałbrzychu. I także to nie jest też temat od dzisiaj, bo też wiem, że wiele osób myśli, że to się nagle stało o tak. Nie, to było już lata, lata wstecz, już była o tym mowa, że do tego dojdzie, oni już chcieli to robić, doszło. No i byłam na czarnym proteście, <laughs> nawet, słuchajcie, byłam w telewizji w Wałbrzychu. <laughs> Tak, pani dziennikarka przeprowadzała ze mną wywiad. Także tak było. No i słuchajcie, uważam, że takie protesty naprawdę mają sens i są bardzo ważne, jeżeli możecie, jeżeli jesteście z dużego miasta, bo wiem, że w tych dużych miastach są te protesty teraz cały czas, po prostu już chyba trzeci dzień one tam protestują i walczą, te dziewczyny, kobiety. Jeżeli jesteście z dużego miasta, czy nawet w waszym mieście jakimś mniejszym też są robione te protesty, marsze. Idźcie, słuchajcie, idźcie. Nigdy nie wiadomo, czy faktycznie to nic nie da, czy może to coś da, słuchajcie, no nadzieja umiera ostatnia. Nadzieja umiera naprawdę ostatnia, także jak możecie, to chociaż tyle zróbcie i chociaż tyle zróbmy, bo nic <laughs> więcej nie możemy, więc chociaż tyle. Jak możecie, to idźcie. Ja Was gorąco zachęcam, bo tak jak mówię, nigdy nie wiadomo, co pomoże i co zadziała. Dodałam te pliki do programu i okazało się, że ten film wyjdzie mi strasznie długi, więc ja już będę się z Wami żegnać. Przepraszam, że dzisiaj taki w ogóle nieoptymistyczny film. Tak jak mówię, ja nie wiem, czy on zostanie u mnie na kanale. No zobaczę jeszcze. W każdym razie, jak oglądacie, no to jeszcze jest. Ja też dodam w opisie adnotację dla osób, które są zupełnie odmiennego zdania i są raczej po tej stronie, że dobrze się stało, żeby raczej nie oglądały od tego momentu, kiedy zaczynam mówić o tym. Jest dość długi vlog, mi i tak wyszedł, więc nawet jak do połowy sobie obejrzę, to tam będzie z 15 minut vloga takiego, wiecie, domowego, o sprzątaniu i tak dalej, więc no myślę, że będzie ok. Nie chcę tego wstawiać jako osobnego filmu.
Po prostu, no po prostu nie. I tak, więc przyszłam się z wami już pożegnać, żeby ten film nie był jeszcze dłuższy. No i co? I trzymajcie się cieplutko mimo wszystko. Ja ten film dodam najpierw, po tym filmie będą vlogi, które nagrałam wcześniej, chyba dwa. No, także taka kolejność będzie. Chcę ten dodać, żeby było w miarę na bieżąco, bo ten bym dodała już miesiąc później, a nie wiadomo, co się wydarzy jeszcze za <laughs> miesiąc, słuchajcie, nie wiadomo, co się wydarzy za tydzień. Trzymajmy się wszyscy cieplutko, dużo, dużo zdrówka wam życzę. Jestem z wami, dziewczyny, które jesteście teraz w ciąży i myślę o was, żeby wszystko było dobrze. No i już kończę, bo po prostu jak automat, słuchajcie, mi napływają łzy. No, także trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!